Dzień dobry, cześć i czołem. Już wiem, co muszę robić inaczej rano, żeby być punktualnie. Mm, więc mam i rozwiązanie, i refleksję. Jeden ze sposobów takich, żeby sobie radzić ze sobą w takim rozumieniu, optymalizować co, każdego dnia i być każdego dnia odrobinę lepszym, jest właśnie taki, żeby wyciągać wnioski z tego, co się robi, nie szukać usprawiedliwień, tylko nazwać rzeczy po imieniu i, i się z nimi mierzyć i szukać na nie sposobu. Więc tak, ja mam problem rano, żeby być tu punktualnie. I ile poprzesuwałam pięć minut, to nadal jestem niepunktualnie, ale ja wiem dlaczego. Bo u mnie szwankuje z samego rana zasada first thing first, a first thing first, czyli pierwsze rzeczy najpierw powinna mnie wyciągnąć z łóżka i najpierw powinnam się przygotować, żeby tu zasiąść, a następnie powinnam robić inne rzeczy, czyli takie jak na przykład cześć mamunia, czyli takie jak na przykład mm, odpowiadanie na wiadomości, poprzez to, że mam duży zespół, to jak wstaję rano, to z samego rana jest tych wiadomości dużo. A jeszcze dzisiaj mm, z samego rana okazało się, że jest nas równa pięćsetka. Cześć, cześć Karolina. A i w tym miesiącu już dołączyło do nas aż dwadzieścia trzy osoby. No więc y, przy okazji zaczęliśmy to celebrować y, i sobie gadać o tym i, mm, i tak było. Poczekam sekundę, aż się, aż się pologujecie. A, bo dzisiaj mam fajną taktykę, taką taktykę, która pozwoli, pokażę przy okazji wschód słońca piękny w oczekiwaniu. Dzisiaj mam fajną taktykę. Cudowna sprawa. To też mnie fajnie wyciąga z łóżka i mobilizuje, jak widzę rano taki wschód słońca. Mam dzisiaj taktykę, którą można wykorzystać genialnie do tego w ogóle, żeby nazwałam to w tytule ograć siebie, ale z tym ograć siebie, ograć siebie to w takim pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo ograć siebie mam na myśli to, czy, czy kogoś w tym pozytywnym, siebie może odnieść się do tego, ograć siebie mam na myśli to, że czasem my sami sabotujemy siebie. Bardzo często my sami sabotujemy siebie. A tą taktyką można właśnie w pozytywny sposób ograć się w taki sposób, żeby, żeby robić rzeczy właściwie, właściwie i, i, i robić to, co jest dla nas w życiu ważne. No ale to tak od ogółu do szczegółu. <laughs> Dzięki Domi, również dla Ciebie pozytywny vibes. Hej, hej Weronika. Okej, więc ten cykl, czyli to dzisiaj jest trzecie nagranie o taktykach negocjacyjnych, taktykach w, kom- w kontekście, który możesz wykorzystać w życiu prywatnym, zawodowym, w pracy, w domu, w, w codzienności, jakiejkolwiek sobie wymyślisz, bo ja właśnie tak postrzegam pewne narzędzia. I dzisiaj taktyka, którą niektórzy nazywają salami, inni nazywają stopa w drzwi, Ja często o niej mówię właśnie przez pryzmat stopa drzwi, stopa w drzwi i ona polega na tym, że opiera się na bardzo prostym mechanizmie, że małe ustępstwa są dużo łatwiejsze niż duże ustępstwa. Ja Ci dam dla przykładu, dam Ci przykład biznesowy najpierw, a potem przeniosę to na inne obszary. No bo wyobraźmy sobie taką sytuację, która chyba będzie naj, najłatwiejsza do zrozumienia. Zobaczcie, mnóstwo osób ma konta, chyba wszyscy mają, albo prawie wszyscy mają konta bankowe, więc macie też takie doświadczenia, że, że dzwonią do Was z różnymi pretekstami, nie? Banki, a to chcą dać kredyt, kartę kredytową i tak dalej, i tak dalej. A to kredyt, a to coś tam. I teraz, w momencie, w którym pracownik, handlowiec banku ma za zadanie, żeby zrobić wynik, to on bardzo często ma ilość kont otwartych, on ma bardzo często ilość kredytów sprzedanych, tego typu parametry. I teraz, jeżeli ma znaleźć nowe osoby, które nie mają kont, jest to bardzo, ale to bardzo trudne. Zazwyczaj robi się to na zasadzie, na zasadzie szukania osób, które już mają konta, no bo wiadomo, że tak jest, tylko zamiany. I taka technika, wyobraźmy sobie taką rozmowę, że rozmawia handlowiec z potencjalnym klientem, no on mówi, nie, wszystko mam, nic nie potrzebuję, wszystko jest okej. Ale znajduje taki pojedynczy smaczek, za który łapie tamtą osobę i mówi, dobra, no to niech pan sobie tam ma konto, karty kredytowe, kredyty, wszystko. Natomiast teraz tutaj otwierając i nie wiem, korzystając z takiej promocji, może pan odebrać coś, jakieś rabaty i cokolwiek, nie? No, czyli znajduję jakiś taki smaczek, już nie będę teraz przechodziła przez cały proces rozmowy, bo nie mam na to czasu. Natomiast znajduję jakiś taki smaczek zainteresowania klienta, że ten klient jest w stanie powiedzieć to małe tak. I od tego małego tak nagle zaczynają się później poszerzać, czyli zaczyna się od konta bankowego, ale potem jest karta kredytowa, potem jest kredyt i tak te usługi rosną, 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 a zaczęło się od małego tak, od malutkiego tak. W naszym biznesie, tak jak ja pracuję, my pracujemy z firmą Prouvé, a na rynku tych firm jest bardzo dużo. I w momencie, w którym chcemy wykorzystać właśnie tą metodę, to bardzo często jest na takiej zasadzie, że w momencie, w którym ktoś nie, nie ma przekonania wewnętrznie, bo, bo się boi, bo pracuje z inną firmą, bo coś, bo coś, bo coś, to taką stopą w drzwi jest porozmawianie z tą osobą pod tym kątem, żeby skorzystała z pojedynczego produktu. Nie? Czyli na zasadzie, ok, nie rozmawiamy o biznesie, nie rozmawiamy o przejściach, nie rozmawiamy o niczym, o zarabianiu, porozmawiajmy o tym, czego potrzebujesz w domu. I w naszym wypadku oczywiście jest łatwo, bo mamy produkty codziennego użytku w takich cenach, że każdy kupuje w podobnych w, w drogeriach, więc ta rozmowa jest bardzo łatwa. Jak masz produkt, który jest trudniejszy, no to trzeba by tam opakować jeszcze dodatkowymi narzędziami i, i rozwiązaniami. Natomiast w momencie, w którym mamy taką prostą decyzję, to rozmawiamy na poziomie na przykład dowodu społecznego, o prawach wywierania wpływu będę mówiła jeszcze, Pokazujemy i przekonujemy do tego na bazie analizy potrzeb, że widzimy, że dla kogoś na przykład ważny jest czysty piekarnik, a dużo i często piecze, to pokazujemy efekty przed i po piekarnika, czy to prysznica, takie rzeczy, które robią wrażenie, które każdy w codzienności nas, nasz ma. Czy każdy, kto ma prysznic, to ma wyzwanie z tym, że kropelki zostają na, na ścianach i, i ta szyba zostaje taka, jaka zostaje. Albo każdy, kto ma piekarnik, kto wie, co to znaczy, czy, czy okap, czy wie, co to znaczy, jak to jest tłuste, jak to jest, no po prostu się brudzi. No to są rzeczy, które dotyczą wszystkich nas, jak grawitacja. No więc mm, celem takim małym jest sprzedaż, zachęcenie do tego, żeby ktoś sobie kupił pojedynczy produkt i to jest właśnie ten element taki, ok, no to mamy, mm, mamy pojedynczy produkt, ktoś za, będzie zadowolony z jakości, więc automatycznie łatwiej będzie mówić o kolejnym, kolejnym, kolejnym. I ta osoba zupełnie bez jakiejś takiej dużej decyzji pod tytułem tak zarabiam, tak wymieniam wszystko w domu, tak dołączam do mojego biznesu obecnego ten biznes, po prostu nagle zaczyna się wcią- wciągać, to jest może złe słowo, zaczyna się angażować, zaczyna jej się podobać, zaczyna chcieć więcej, nie? Bo, bo spróbowała pojedynczą rzecz. I co miałam na myśli, mówiąc, że tak można ograć siebie? Zwróćcie uwagę, że w momencie, w którym mm, mamy różne ze sobą wyzwania wewnętrzne, nie? Na zasadzie wiem, że e, chcę, nie wiem, rzucić palenie, wiem, że chcę nauczyć się języka, wiem, że chcę schudnąć, wiem, że chcę zacząć robić rzeczy właściwe, właściwe w biznesie, że powinnam, nie wiem, zacząć pisać wiadomości do ludzi, cokolwiek bym sobie tam wstawiła, a mam wewnętrzny opór do tego, czyli cokolwiek sobie wstawisz, że masz wewnętrzny opór do tego, no to wtedy automatycznie, jak będziesz chcieć to ograć, tak na zasadzie zmusić się, żeby nagle zrobić rewolucję w swoim życiu, to bardzo często polegniesz. I to bardzo szybko, dlatego że organizm wewnętrzny, jakby poziom wysiłku i poziom sprzeciwu wewnętrzny jest tak ogromny, że trudno jest to zrobić, nie? Bo nasze jestestwo nam nie sprzyja. Nasze jestestwo, czyli nasz organizm, nasz mózg, nasze to, jak funkcjonujemy, nie jest przystosowane do tego. Nasz mózg jest przystosowany do tego, żeby nie robić rzeczy ryzykownych, bo to zagraża naszemu życiu, nie? I tak to postrzega, że trzeba robić pewne rzeczy mm, spokojniej, łatwiej, bo wtedy jest łatwiej, tak, w zależności od tego, kto jakie ma doświadczenie, to wiadomo, że to jest bardzo różnie, bo dla mnie, jak mam bardzo dużo takich doświadczeń i adrenalinowo-ekstremalnych, i szybkich zmian w życiu, i różnych takich rzeczy, to dla mnie pewne rzeczy, ja już przeszłam Rubikon, dla mnie pewne rzeczy są bardzo łatwe. Ale dla osób, które mają mało zmian w życiu, które mało robiły szalonych rzeczy, mało odważnych decyzji podejmowały i mało narażały się na dyskomfort wychodzenia poza strefę komfortu, robienie rewolucji zamiast ewolucji jest autosabotażem. Wtedy zdecydowanie lepiej jest zrobić ewolucję. I co mam na myśli? Wyobrażając sobie, że ktoś nigdy nie ćwiczył, nigdy nie ćwiczył i zaplanowałby sobie, dobra, to ja od dzisiaj będę chodzić, po prostu biegać pięć kilometrów. Albo od dzisiaj będę, będę chodzić na fitness sześć razy w tygodniu. Albo od dzisiaj nigdy, nie wiem, pali jak smok dwie paczki dziennie. To ja od dzisiaj, może z paleniem to jest głupi przykład, nie będę dawała o paleniu, bo, bo z paleniem to jest jeszcze kwestia uzależnienia od, od nikotyny. A, ale nie będę na przykład, a, będę się uczyć języka, w ogóle ktoś nie umie i nie, nie lubi się uczyć, nie ten. I nagle od dzisiaj będę godzinę dziennie. To są takie rzeczy, które powodują, że bardzo łatwo sobie nie dotrzymać słowa i bardzo łatwo jest po prostu polec. A takie ogranie siebie, ten element stopy w drzwi, to jest zmuszenie się, zmobilizowanie się do tego, żeby robić to kaizen, małymi krokami. Czyli dla przykładu, nigdy nie ćwiczyłaś, nigdy nie ćwiczyłeś, a chcesz się zacząć ruszać, zacznij od minutowego marszu codziennie. Przed telewizorem, whatever, pięciominutowego, ale stoisz i marszujesz przed telewizorem. Trzeba wyrobić w sobie nawyk. Nigdy, nie wiem, nie, w biznesie online nie pisałaś, nie pisałeś wiadomości, nie, nie kontaktowałeś się z obcymi ludźmi, a lider, ja tak robię, nie, <laughs> mówi minimum dziesięć każdego dnia, to, to wtedy um, zacznij wysyłać jedną dziennie, ale codziennie. Potem zwiększ sobie do dwóch, albo zacznij od trzech. To ja zaczynam, ale jeżeli to jest dla Ciebie bardzo duży opór wewnętrzny, to zacznij od jednej dziennie. Ale rób to codziennie i zwiększaj sobie, potem dwie, potem trzy, potem cztery i tak dalej. Zwróćcie uwagę, to bardzo fajnie można sobie zaobserwować na prostym zadaniu, które każdy może sobie zrobić od dzisiaj i możemy sobie zrobić taki challenge wewnętrzny. Ja w sumie chętnie też to zrobię. Eee, pompki. Pompki to jest ćwiczenie absolutnie genialne pod kątem całego ciała, nie? Czyli całe nasze ciało zyska, jak będziemy robić pompki. Ja nie umiem robić pompek, ja robiłam zawsze pompki damskie, więc pewnie zacznę od damskich albo, albo nie właśnie. Zacznę uczyć się, czyli ja robię wyzwanie. Kto chce wejść ze mną to wyzwanie, to, to, to będziemy się chwalić wynikami. Ja zrobię tutaj osobny, do tego będę robiła post. Wyzwanie moje będzie polegało na tym, dla mnie, dla każdego, kto będzie chciał dołączyć, że będę robić codziennie, zacznę od pojedynczej pompki, ale prawidłowej, takiej, jak powinna wyglądać. Jedną dam radę, dziesięciu bym nie zrobiła, bo nie mam wypracowanego ciała tutaj na tyle sztywnego pod tym zakresem. Czyli zacznę od jednej dziennie, ale bardzo porządnej. W zależności jak będzie mój organizm czuł, będę zwiększać do dwóch, trzech.
I zobaczymy, dzisiaj jest, który jest dzisiaj? Trzeci? Trzeci luty. Zobaczymy na koniec lutego, ile tych pompek będzie. Zobaczymy na koniec roku, ile tych pompek będzie. Dlatego, że to jest właśnie coś takiego, że mówiąc sobie nie, nie umiem tego, to bardzo często skazujemy się na to, że utykamy w miejscu. Nie chcę, nie lubię, źle się z tym czuję. My utykamy w miejscu. Zamiast się właśnie ruszyć, zamiast coś zrobić ze swoim życiem i zamiast właśnie um, przeformułować to na takiej zasadzie, że małymi krokami, smaczkami. Popatrzcie, jak to jest z dziećmi. Tak samo można to robić. Jeżeli dziecko czegoś nie lubi, a my go zmuszymy, je, od dzisiaj będziesz to robił tyle, tyle, tyle. No nie, małymi. To już nawet nie będzie wiedzieć kiedy. Na, nie lubi, nie wiem, pomagać w kuchni, bo i robi to z wielkim fochem. Zacznijmy od małych kroków takich, żeby wprowadzić radość w tym. I no to choć powyciągamy razem naczynia ze zmywarki, nie? A potem powkładamy razem, a potem nagle się okazuje, że wszystko się da zrobić i nie jest to problem i umie i, i w ogóle. Więc to jest coś takiego, co bardzo działa. Ja mam to przetrenowane na różnych rzeczach, bardzo różnych w moim życiu. Ja pamiętam, jak chciałam schudnąć bardzo i mm, zaczęłam, zaczęłam biegać, bo miałam nadwagę chyba z piętnaście kilo. Mm, i zaczęłam biegać i pamiętam moje pierwsze jeden cztery, miałam bardzo fit, fit partnera i a pobiegliśmy razem i pamiętam, że po półtora kilometra ja, ja mówiłam, a możemy tu skrótem do przodu, bo bym nie zmobilizował, że przebiegliśmy kawałek dalej, ale ja po dwóch kilometrach byłam po prostu nieżywa. Jak pierwszy raz biegaliśmy po lesie, a pierwsze cztery kilometry, to ja myślałam, że nie mogłam mówić przez dziesięć minut później. No teraz bym przebiegła dziesięć kilometrów, może nie na luzie, bo dawno nie biegałam, pięć kilometrów na luzie, dziesięć kilometrów też na tysiąc procent, a, w, a bez jakiegoś giga wysiłku, ale pod tym kątem jakbym ustawiła sobie głowę, że, że chcę to zrobić, bo, bo, bo to mi się już nie chce biegać, nie? Tu nie ma takich dobrych warunków do biegania, bo albo jest pod górkę, albo z górki, zdecydowanie lepiej się jeździ na rowerze. Mm, więc małymi krokami to jest takie powiedzenie, że rób mikrozmiany w swoim życiu, a będziesz obserwować maxi efekty. To jest genialne. Ja widzę, jak mikrozmiany na poziomie tego, że właśnie chowam to, co mówiłam na którymś tam live'ie, chowam po sobie ciuchy. Ja nie mam ciuchów porozwalanych już po domu, a to była zawsze moja zmora, że robię to małe kroki pod tytułem zawsze zabierz coś ze sobą i zawsze czyść, czyli zawsze e, małymi krokami to ogarniać to otoczenie, to coś załatwiać, małymi krokami robić zadania, które niekoniecznie mm, lubię i tak dalej. To działa. Bardzo Cię namawiam do tego, żebyś, jeżeli nie znasz a, zastosować właśnie tą metodę. Nazwij sobie ją stopa w drzwi, salami, whatever, jak chcesz. To salami też od cienkich plasterków, ale właśnie w rozumieniu takim, żeby zacząć swoje życie wprowadzać mikrozmiany i obserwować maxi efekty i zacząć cokolwiek chcesz załatwić, czy w biznesie, czy w życiu, a widzisz opór albo u siebie, albo po drugiej stronie, to nie zaczynaj, nie chciej nigdy rewolucję, a ewolucję małymi krokami, małymi a, um, uzgodnieniami zmieniać pewne parametry i zobaczysz, jak zacznie dziać się magia. Tyle na dzisiaj, ale mi szybko poszło. A, <laughs> dobrze, bo tych live'ów nagrywam dużo każdego dnia, to będzie, będzie łatwiej. Na, dzisiaj jest piątek, więc przed nami wspaniały weekend. Życzę Ci słońca, jak nie będzie go na zewnątrz, to w sercu, bo to od Ciebie zależy. Pamiętaj, że nie masz wpływu na innych, masz wpływ na siebie, co oznacza, że jeżeli ktoś Cię wkurza, denerwuje, to olej to, bo jest siedem osiem miliardów ludzi chyba, nie? Prawie na świecie, więc nie daj sobie psuć humoru przez pojedyncze rzeczy, bo to jest zupełnie bez sensu. Widzimy się w poniedziałek, a tutaj mam nadzieję punktualnie. Trzymaj za mnie kciuki, że first things first, czyli pierwszy, najpierw pierwszy wygra, a jak nie, to z lekkim poślizgiem, ale się widzimy, a pracuję nad sobą cały czas. No i tyle na dzisiaj. Miłego dnia, Karolina, też dla Ciebie i dla Was wszystkich. Uściski!